Możesz znaleźć czujnik A B S S N R użyty w filmie poprzez link w opisie. Typowym objawem uszkodzonego czujnika A B S jest świecąca kontrolka A B S E S P na desce rozdzielczej. Po wykonaniu testu urządzeniem diagnostycznym okaże się, że wystąpił problem z czujnikiem prędkości przedniego koła. Wyłącz zapłon i zaciągnij hamulec ręczny. Chcąc wymienić czujniki A B S i uzyskać do nich pełny dostęp, podnieś przód pojazdu i zdemontuj koła. Poluzuj śruby mocujące kół, podnieś przód pojazdu i umieść go na podporach. Przed przystąpieniem do kolejnego etapu zachęcamy do obejrzenia naszego tutorialu pod tytułem Bezpieczne podnoszenie pojazdu. Zdemontuj oba koła. Pamiętaj, aby wsunąć koła pod pojazd. Obróć kierownicę, aby ułatwić sobie dostęp do czujnika. W tej chwili możesz zobaczyć czujnik A B S. Używając płaskiego śrubokręta, podnieś zaczep złącza czujnika A B S, a następnie odłącz je. Aby zmniejszyć ryzyko uszkodzenia śruby mocującej czujnik A B S, wbij młotkiem klucz imbusowy na całą głębokość gniazda śruby. Odkręć śrubę. Czujnik A B S jest często zablokowany w zwrotnicy. Spryskaj go preparatem penetrującym w celu ułatwienia jego demontażu. Następnie za pomocą szczypiec spróbuj go odblokować, wykonując delikatne ruchy w jedną i drugą stronę. Niestety bardzo często czujnik pęka w swojej obudowie. W takim wypadku zachęcamy do obejrzenia naszego filmu Wymiana łożyska i przedniej osi w Golfie sześć, w którym wytłumaczymy, jak uzyskać dostęp do uszkodzonej części czujnika i zdemontować go bez większych trudności. Przed zamontowaniem nowego czujnika zalecamy dokładne wyczyszczenie miejsca montażu drobnym papierem ściernym i sprężonym powietrzem. Możesz znaleźć czujnik A B S S N R użyty w filmie poprzez link w opisie. Weź nowy czujnik A B S. Umieść go w jego obudowie. Przykręć go. Spryskaj złącze środkiem do czyszczenia styków. Podłącz czujnik. Zamontuj koła i postaw samochód z powrotem na ziemi.
Montaż zakończony.